Yo yo Brianki Wiktoriax to wspaniały serwer, gorąco na niego zapraszamy. PSDR Patty Lena Marysia.
Cześć kochani, z tej strony ja, Wiktoria, w tym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przerobię sobie moją tablicę korkową, która jest za mną. Ogólnie ten wstęp nagrywam jakby po odcinku, więc teraz wam jej nie pokażę, ponieważ tam jest już efekt końcowy, a wolałabym wam nie spoilerować, więc na razie to zasłonię. No i zapraszam was do oglądania tego cudownego procesu przemiany mojej tablicy korkowej z zimowej na bardziej wiosenną.
Alright.
Alright. Tu, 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 tu. Ok, ja więc zaczynam od rozebrania wszystkich pozostałości po poprzednim wystroju zimowym. No i to, co teraz widzicie, ja robiłam ten wystrój zimowy w listopadzie, pod koniec listopada, na początku grudnia, w pierwszym świątecznym odcinku na kanale, w sensie w tamtym roku na kanale pierwszym. Generalnie ten odcinek był super, jak ktoś chce go obejrzeć, to dam wam link w opisie, ale jest jakby wiosna, nie? Więc nie wiem, kto będzie chciał oglądać świąteczny odcinek, ale może ktoś taki jest, więc jakby co, link jest w opisie. No i generalnie to teraz, co ja widzicie, co słuchacie, to jest narracja, bo ja bym nie była w stanie tego robić i wam opowiadać, co ja robię. Jeżeli tak bym zrobiła, to odcinek trwałby o wiele za długo, bo wiecie, ja to robiłam przez jakieś może półtora godziny, no bo to nie jest takie hop siup, żeby to zrobić. Trzeba tutaj wszystko rozrysować, ja też sobie słuchałam muzyki, gadałam z siostrą, więc no nie da się tak idealnie tego zrobić, no ale starałam się. No i generalnie mój zamysł na tę tablicę korkową był taki, żeby była wiosenna. To był mój główny plan. No ale wiecie, wiosna kojarzy się z takim zielonym, z takim różowym właśnie, więc ja, jako że zielony by nie wyglądał ładnie, bo ja nie mam takiego odcieniu, a jak już by miał być zielony, to jakiś taki, nie wiem, pastelowy może, a że ja w domu takiej kartki nie znalazłam, to po prostu wzięłam różowy, no i też jakoś ładnie pasuje do mojego pokoju. Nie wiem, mam jakieś małe elementy różowe, to aż tak źle się nie komponuje. No i zrobiłam jakby dwa podstawowe elementy, czyli kartka w dolnym rogu, którą teraz robiłam, ale niestety aż tak tego nie widać. Potem Wam zrobię jakby zbliżenie na to miejsce, no bo nie dałam rady zmieścić w kadrze całej tablicy korkowej. No i główną kartkę, na której będą inne obrazki. I teraz najpiękniejsza rzecz w tej gazetce, czyli naklejki z Legendy Anga. Guys, ja Wam je podlinkuję w opisie, jak dam radę. I generalnie Legenda Anga to jest coś, co ja kocham. No to jest po prostu najlepsze, co powstało w ogóle na tym świecie. Nie ma lepszych rzeczy od Legendy Anga. Chyba że Kimetsu no Yaiba, ale nie, na równi są. Po prostu są na równi, naprawdę. No i ja kiedyś kupiłam sobie 50 naklejek z Legendy Anga. To była decyzja pod wpływem chwili, okej? <laughs> No i przyszły mi i nie używałam ich do niczego. Dałam kilka mojej siostrze, bo tam robię jakiś notes, nie mam pojęcia. I tak mi zostały i ogólnie jest mi strasznie żal ich używać, więc użyłam chyba tylko z 3 do tej tablicy.
no z dwie, z czego cztery, z czego dwóch w ogóle jakby nie odkleiłam, tylko przykleiłam na taśmę klejącą, to potem zobaczycie. No i <laughs> generalnie mi się podoba, ale mi jest tak żal tych naklejek. Nie wiem, znaczy gdybym ja je użyła wszystkie, no to no, znaczy fajnie byłoby je użyć, nie? Ale nie wiem, czy wy też tak macie, że jak macie jakieś naklejki, to wam też jest ich żal użyć. Nie wiem, ja tak mam za każdym razem. Nie wiem dlaczego. No tak po prostu mam, nie wiem, takie moje dziwactwo. No i generalnie za każdym razem na mojej tablicy korkowej są potrzebne dwie rzeczy. Czyli te karteczki samoprzylepne, które widzicie w dolnym rogu, to jest taka planeta. Te karteczki to jest karteczka od Nocy, którą dostałam na urodziny chyba 2 lata temu. No i tam generalnie piszę sobie moje kartkówki, jakie mam, no bo ja to zawsze zapominam, a tak to mam na kartce, więc zawsze jest okej. No i mam jeszcze plan lekcji, bo w sumie nie korzystam z niego teraz, bo mam na zdalnych, to wiecie, mam kalendarz na Teamsie, no ale mniejsza o to. No i teraz, guys, widzicie moje męczenie się z pisaniem piosenki. Bo zawsze w tym górnym rogu, nad planem lekcji, obok tej różowej kartki, ja nie wiem, co ja mam tam wkleić, albo no po prostu przyczepić, no nie mam nigdy pojęcia, po prostu ja nigdy nie wiem. I postanowiłam, że będzie to jakaś piosenka. Miałam wcześniej tam takie chmurki z tekstem Neverending Story, bo mi się spodobała ta piosenka ze Stranger Things, ona, znaczy nie Stranger Things, ale chyba wiecie, o co chodzi. Po prostu tam była ta piosenka, mi się spodobała, no nevermind. No i postanowiłam napisać jakiś cytat z jakiejś piosenki, którą lubię. Wzięłam sobie na początku Runaway od Aurory, ale stwierdziłam, że tam nie ma takiego tekstu, więc postanowiłam wziąć sobie tekst piosenki Lost Boy. Kocham tę piosenkę całym moim serduszkiem. Ale niestety pomyliłam się w pisowni i męczyłam się z tym tak długo. Chciałam zrobić takie, nie wiem, jakby, bo tam było I am a lost boy from Neverland. I ja chciałam to zrobić tak, wiecie, że Neverland będzie takim kolorowym kolorem, Peter Pan i Lost Boy i to jest takie super, ale pomyliłam się i zamiast zrobić I am E, po prostu bez tego E, bez tego A napisałam i przez to się po prostu poddałam. Moja siostra to zauważyła po jakichś 15 minutach męczenia się z tym. No cóż, bywa. No i generalnie ja już Wam nie przeszkadzam w oglądaniu. Posłuchajcie sobie chill muzyczki i widzimy się, jak będzie już efekt końcowy.
Okej, zanim jeszcze przejdziemy do efektu końcowego, należy się małe wytłumaczenia, o co chodzi z tą książką. Generalnie to jest książka o planowaniu ślubów. Moja siostra ją znalazła, jak była w galerii. Po prostu była taka akcja w mojej galerii, że nie jestem zgubioną książką, możesz mnie wziąć i potem na miejsce zwrócić. No moja siostra na miejsce nie zwróciła tej książki, bo sobie ją zatrzymała. Jest jak jest. No i że ja nie wiedziałam po prostu, jakie położyć rzeczy w tym miejscu, to ona mi dała tą książkę i zaproponowała, żebym sobie coś po prostu wycięła i przyłożyła, w sensie przykleiła, przyczepiła, nevermind, do tego miejsca. No i wybrałam sobie taki ładny autokar, nie wiem, jak się nazywa, no chyba w Wielkiej Brytanii takie są, i chmurki. To piękna rzecz po prostu. Ale ja już wam nie przeszkadzam i sobie daję, słuchajcie, chill muzyczki. Okej, guys, a więc tak prezentuje się efekt końcowy. Generalnie za mną jest taka bardzo mała tablica, więc ja tutaj zdjęcie obok. Tutaj może, bo tam mnie jakoś źle oświetla. A więc tak, robiłam to półtora godziny, może troszeczkę mniej. No i generalnie myślę, żeby w to miejsce, gdzie są te zdjęcia z książki ślubnej, <laughs> wydrukować jakieś zdjęcie z anime, jakiś kadr może z Violet Evergarden, bo tam są takie kadry wiosenne właśnie, albo z Kimetsu no Yaiba, bo tam jest taka jedna scena, która by mi się podobała. Ale to bym musiała iść do Rossmanna i tam wydrukować, ale to w przyszłości. Pamiętajcie, żeby wbijać na mojego Instagram, @wik_toriax oraz na mojego Discorda, link w opisie, bo super serwer, moderatorki mnie zabiją, jak tego nie zareklamuję. A więc ja się żegnam i pa pa!